Opel Astra Classic, kurwa.
Ja pierdolę. Tak zwany żółw.
No jest. Pierwszy level.
Teraz mnie tepa w chuj, nie wiem czemu, kurwa. Przez sekundę było zajebiście, a teraz gówno. Wal! Nie działa nic. Aha, zamroziło go. Dobra, lol. Ojeju, push. Wypierdalaj, kurwa, ściero. Weź tego luka trzeba. Uważaj, uważaj, uważaj. Nie ma nic. Uważaj, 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 uważaj.
Nie mam jetpacka! O, ale fart. Nie miałem w ogóle jetpacka.
Puścić, no spierdalaj, kurwa. Nie mam jeszcze freeza, mam przyciągnięcie już. Ba, nie sięgło jej, chujnia. Uwielbiam te paski z dupy, kurwa, które nic do niczego się nie nadają. Masz tam latać, tak? Możliwość? To by czekać na te zdolności i chuj, więc kurwa tam. <clears throat>
Musi być ich więcej.
Jak będą chcieli skoczyć, to można zeskoczyć. A pizda tu idzie. Leć! Mamy już freeza. Ojeju, kurwa, i sami szarże by trzeba zrobić. Ojej. Spierdalaj. Wal! S. Tamten wyszedł?
Tamten wyszedł.
Ojej! Ojej, Spocuszkowi się nie spodobała nasza zabawa. Ojej! <laughs> O. Ja pierdolę jaszczur.
O Boże.
Go, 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 go.
Kolejny łowca nagród! To może być boss!
Ty jaszczur tu łazi. O, wudu idzie. Cofnij, pij i zdziwko. Spierdalaj, kurwa, z tym gównem. <laughs> Ważne hapeczki. Gdyby nie ten śmieć, ten go kurwa luknął.
Nie ukryjecie się.
No ile to HP już wyjebało, ja pierdolę. Idzie po lewej, ty.
Podchodzi tu.
Ta. Ej, to może chodź tu, jakby ci się udało, wiesz. Jezus, kurwa, z tym granatnikiem śmieciu jebany, pierdolony. Wiesz?
Jeszcze?
Kurwa, idę. Dobrze jest, myślę. No, no!
Walki zginęli
Kurwa, no nie wierzę! Zjebana, kurwa, gra spierdalaj. Wal, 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 wal!
Ruchy!
No co jest, kurwa? Czemu oni nie potrafią wylecieć z tej jebanej mapy, ty kurwa pierdolona? Wy kurwa, śmietniku jebany, kurwa. Ja pierdola, ten drugi śmieć gdzie? A w środku chce siedzieć, to nie chcę tam siedzieć. Pierdolarzyk.
Ja tu nie ma. W ogóle jak się świecę, kurwa, jak tu stoję, ja pierdolę po prostu.
To twoja wina, że Sam się winię, ale jakoś to przeżyję.
Co on? Ja pierdolę. Aha. Wypierdalaj. Ile HP? Kurwa mać. Zdechłem? Zabijesz? Dobra.
Tak.
Łatwo. Ale gówno.
Tak. Bziu.
<laughs> W końcu jebnę se pusza. No i tu se kurwa nie postoisz daleko, kutasie, kurwa. O, nasz jaszczur. No, spierdalaj, kurwo. Pierdalasz. Tak czy nie? Dobra, łatwo.
Niemiła niespodzianka dla Boska.
Frajerska chmura. <laughs> Czekaj, będę napuszczę zaraz.
Przewaga liczebna? Wielki ból wyczuwam i cierpienie.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> S jeszcze i kurwa tylko napisać i SS.
Ale to wybrzydzisz, oczywiście.
Ojej.
Fast spłakanie się tak zwane.
No out jebać. Ja pierdolę ten czarnuch. No ale będziemy latać, tak? Chyba że tu będziemy siedzieć, albo chociaż... Pierdolnij tu szybko miny. Idziemy chyba w górę albo coś.
Ze złoczyńcami. Nie tylko droidy bojowe spotkają dziś
Jakbym go poraził. Wal!
Przybył
Dobra, i uciekamy chyba. Ej, mamy tego, on jest sam chyba, nie? A, wjebał się na to?
To idzie na górze ktoś.
Ja pierdolę.
Na górze jest Lando w ogóle.
I tu mamy tego, wal mi na granatnik ten. Co za dzban. Odpal tą zdolność, kurwa! Jebaną. Debil nie widzi, że staminy nie ma, kurwa, i zdycha. Jebaniec.
Żałosne.
Ojej, komuś się ginie. Ojej. Ojej, żyjesz?
Jeszcze?
Uuu. Co jest nigger? Ojej, nie pykło. Dziwne kombo, ale... To teraz pierdol.
<laughs>
<laughs> Weź się możemy zamienić, nie wiem.
Dziwne kombo, ale teraz pierdol.
Bobów dwóch.
No aha.
Chodź.
To tylko interesy.
Bo Lando Nigerian jest do góry, nie?
Im dłużej walczysz, tym więcej warta jest twoja głowa.
Masz już Freeza i wszystko?
No.
Pizdę se zamroź, kurwa, frajerze jebany. I pierdalaj. O, Żydeł za nami. Ale obrażonka, lubię balans. Ojej, co się stało? Nie pykło.
Dlaczego taki down nie ma?
Będzie ci pisał. Wudur chcesz?
Nie. A już.
Ojej, ojej. No i chuj, dobra, S.
Tak.
Jaka kultura, ja pierdolę.
<laughs> O chuj!
<laughs>
Sorry za wspomnienie o twojej matce gierkę temu. Ja słucham ziom.
Nie wiem, co znaczy, bo nie rozumiem.
A nie masz biega, że napisałeś na czacie. Jedyna taka gra, kurwa! <laughs>
<laughs> Jedyna taka gra.
Vader! Zaraz może być dużo gorzej.
Nie pisz im, niech się domyślą, kurwa.
Speak, speak, speak. Taki fajny wuderek, tak?
No weź, że go bij.
O co, za tobą jest jeden koleżka, uważaj. Co tam kolegi? Fajne takie. Co tam wudur? Siema wudur, nara wudur. Nie, to nie. Łap.
Musimy to wygrać, Han.
Pierdalaj. Oj, szybko poszło.
Vader został pokonany.
Nic nie działa, po co kurwa? <laughs> Spierdalaj.
Ojej, dwójeczkę ci załączy, ojej. No gdzie jestem? Ja pierdolę. I chuj. <laughs>
Proszę bardzo, już wiecie, jaki jest chyba. O, rosyjski ruski!
O, ruski chodnik. <laughs>
O, Subhuman. Is that you? 2 na 2. How boring.
Geek odkrycie. How boring, kurwa, najlepsze co możesz robić w tej grze, how boring.
Boring.
Ojej, pizda ci wezmą, ojej. Bliski trzeba zrobić na odbiór, kurwa. Chodź. Nie chodź. Oczywiście nie działa zdolność, bo po chuj.
Nie zapomnijcie o misji.
Próbuj zabić tą szmulę.
Przestaniesz atakować
Mhm. No nie działa nic. No spierdalaj, kurwo jebana, pierdolona! No nic nie działa, kurwa, w tej grze, wypierdalaj, kurwa! Zdechnę. No podskocz! Ja pierdolę, robię coś i nic, kurwa! Podskok? Nie, kurwa, opóźnienie 1000 lat. <laughs> I chuj. Jak go wywinęło? Ja pierdolę, widziałeś. Kurwa.
Uważaj, bo masz trochę HP.
Widzę. Sram na tą grę, naprawdę, kurwa.
O, ale jest kurwa sposób jakiś.
Spierdalaj.
Widzisz? Widzisz, kurwa?
No kurwa, robię unik jeszcze, kurwa, animacja, że dostałem. Spierdalaj, zjebie, kurwa, jebany.
Go góra.
Coś z tobą
Nie zostawiaj mnie tu samego. Jezus, te podskoki plecki, kurwa, tylko to potraficie, wy zjebłuski, kurwa, ojej.
Natychmiast zaprzestaniesz walki.
Było to sobie przemyśleć.
Aha.
Wszystko w porządku?
Pierdolona mapa z 12 levelem będzie Aiden odpierdala gówno takie, tak, kurwa.
Ułatwię ci zadanie.
Ta maska!
Ojej, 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 oj. S i chuj. Out. Jebać, łatwo.
Przygotujcie się na sporo piachu, bo dzisiejsi zawodnicy eliminują przeciwników szybciej
Always.
Always.
niż wy wymawiacie
What always?
No to takie te podpaski. Look at this.
Co tam WDR? Dobra, WDR. Tej sama gdzieś chyba, nie? O, pająk.
Oj, zwrócił mnie.
Pierdalać. Widzę. No mogę iść, kurwo! Pierdalaj. No nic mu nie zadałem, jak był na ziemi! Zjebana gra, kurwa, żyk. Gin, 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 kurwa, S.
Vader został pokonany.
Pierdalaj. Ścierwo jebany.
S tam. A już, kurwa, już się zesrał. You fuck you solo. Fuck you.
Ojej, ojej, dobra, S out. Ojej.
Kaminoanie uprzejmie proszą o zaprzestanie wzajemnych mordów w kabinach do klonowania. Tak, tak, wiem, też jestem rozczarowany.
To jest tylko taki kanciate, nie? W sumie jak patrzysz na to. Pojebany jakiś. Tak na zewnątrz, żeby się mur wypchnął. Dobry pomysł. <laughs> Uważaj, idą. Wypierdalaj. No idź.
Sprzeciwiasz mi się? Nie uciekniesz.
Ja pierdolę. Trochę jest. Spierdalaj. O, szybko poszło.
Zdawałoby się, że Darth Maul wytrzyma dłużej.
Lewy przycisk myszy to jest. To jest ten z wyższym levelem, gra gorzej od tego mula chyba nawet. Ja pierdolę, kurwa. Lewy przycisk myszy. Ej, ej, co robi WDR? To robi WDR.
<laughs> Proszę się zjebać, kurwa.
<laughs> No i prawidłowo tak. O, dobrze myślałem, że wezmę Dooku jeszcze do zestawu. No kurwa.
Patrz, elegancko robimy gościu. Jesteś gdzieś tu w razie ten? Zajebiście.
Nie jesteś teraz
Zjeb się, zjeb się, zjeb się, łatwo.
Ja pierdolę, nice.
Sithowie z pewnością zechcą się zemścić.
<laughs>
No i co zrobisz?
A kto co na pałę?
Wyczuwam niebezpieczeństwo. Blisko.
Wasza broń. Muszę nalegać. Zapominajmy o etykiecie.
Ja pierdolę po prostu. Patrzysz na to, to masz tylko takie XD.
Niech to będzie dla
O ja pierdolę!
Aha, nice. Prawie.
Ach, kurwa, prawie. Fart jebany.
W grze, której zasad nie
Czekamy na kolejne przyciągnięcie, tak. <laughs> Ciekawe, gdzie teraz go przyciągnie, kurwa.
Spróbuj z góry.
O!
Ja pierdolę.
<laughs> Jakie gówno, kurwa. O już!
A wyszedł. Ja jebie. Co za kurwa.
Mówisz, że pola... Oj, o moje, ojej.
Klanowicze, no tak.
<laughs> Well, łatwo.
Klanowicze.
No.
O kurwa. A graliśmy gdzieś przed chwilą. Rozjebaliśmy go chyba.
Ośrodek klonowania
Nie wiem.
Mi się wydaje.
Kamino nad dzisiejszymi zawodnikami zostaną inspiracją, czy szybko odejdą w niepamięć, czas pokaże.
No. Tak, tak. No gdzie on jest? Oczywiście na platformę spadł, spierdalaj. Wal mu w plecy. Uważaj, ten zjeb jest za tobą. Do kopuły może, nie? O. Jesteś?
Jestem gdzieś tam.
A blok, kurwa! Wypierdalaj. No blokuje się przecież ty, kurwa zjebana pierdolona gra! Wal go! Co na pałę, dawaj, dawaj, dawaj. Tak, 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 dawaj, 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 S. Pierdalaj, kurwo, jebana.
Pierdalaj tam na zewnątrz, tak, tak, kurwa. No ty kurwo zajebana. Pierdolony pedale. Wal? Nic, nic nie działo, po chuj. Chuj ci w dupę, kurwa. Bierz tam łaź, kurwa, i se skacz jak pierdolona małpa, kurwa, frajerze jebany. Master Push Skywalker, kurwa. Ja pierdolę po prostu. Trzeba imię zmienić uniwersum, kurwa, Push. Za debil. Nic, oczywiście, że nic. Wypierdalaj, kurwa. Jebańcu pierdolony, nieśmiertelny, kurwa. No ja pierdolę, gdzie ja jestem, kurwa.
<laughs> No jakąś redukcję w chuj, czy co?
Ile?
O to chodzi?
No kurwa, to jest to parowanie, nie? Dwa hity, kurwa, za jednego mi zada. Kurwo jebana, pierdolona. Chuj ci w dupę, kurwa, zajebnij tego pusza i wypierdalaj, kurwa, stąd. Pierdolę żyk, kurwa. Po prostu, kurwa, zajebany. Kurwa, ci pomachać, frajerze, kurwa, jebany, pierdolony cepie, kurwa, zajebany. Tempa, kurwo. Ach. Wiesz tego mola, kurwa, i zrób coś tam.
<laughs> Tempa kur...
Zapierdalaj tam. No już, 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 bo zwierz jest po lewej. Dobra, kto ma kogo? Debil. A, dobrze myślałem. Z posuszek sobie wziął dywan. Jest słabą kitką.
Dywan.
Kitkę se strzelił. Ja pierdolę, piu, piu, kurwa, chuj ci w ryj.
Dało się cokolwiek? Pewnie nie.
Tak.
Tak? S. I chuj, idziemy sobie łazić po. Goń nas, wiesz, goń, goń. No, tu możemy w sumie. Gdzieś tam. Tylko tej kopuły. O i chuj, zapraszam. Jak to sposób zdziwiony, że go nie napierdalają na pałę, co się dzieje, nie? Gościu.
Znaczy.
Ja pierdolę.
Twoje serce bije zbyt głośno.
<laughs>
Dobra. Szybka ucieczka.
Gdzie? Czemu? Po co?
No tak, nic mi tu.
Cóż tu Dekamino tak.
Gdzie ten zwierz?
A gdzieś na łazi.
Wziął sobie chyba zwierzaka zadowolony się.
No gościu. Pana mnie, tak? Pan se stoi jak pałąk, pewnie coś pisze na czacie i liczy, że bo coś fajnego. <laughs>
Ojej. Jak mi nie jest przykro. Ok. Fickt euch doch ihr Klappen. Gejmany. Stoi tam, tylko wcelowany stoi.
Boż pisanie English, kurwa.
Tak, pipiu, kurwa, rób tam pipiu. Teraz na pewno strzelca nie weźmie, mi się wydaje, bo się spłaczę w chuj po tej rundzie, że kurwa takie coś. <laughs> Chodźmy na prawo. No bo idzie na zwierzaczek, ojej, spierdalaj. Weteran. Moglibyśmy go zabić w sumie, ale to jest zbyt śmieszne, kurwa.
Owszem. No wyszedł.
<laughs> S.